Witajcie kochani w kolejnym vlogu. Chciałabym Wam właśnie pokazać przyczepę, o której wspominaliśmy już, wspominaliśmy na poprzednim vlogu. Jest to ta przyczepa, z którą, e, którą my, dziewczyny, się zachwyciły. I to jest właśnie ta, którą oglądaliśmy przez przypadek, jak byliśmy oglądać tą spleśniałą przyczepę. Zapraszam do oglądania. I proszę Państwa, tak, jak się wchodzi, to po prawej stronie mamy to właśnie duże łóżko. Tutaj mamy składaną sofkę. Stolik stabilny, nie spada. Kuchnia. To, co nam się, mi się marzyło, duża lodówka. Z, tutaj pewnie zamrażarka jest. Z zamrażarką. I powiem Wam, że ta lodówka, porównując z tamtą, tamta w ogóle była strasznie porysowana, te sitka były tam pordzewiałe, a tutaj ona jest naprawdę jak nowa. Coś nie tak zrobiłam. Aha. No, zepsuję. Kolejna rzecz, którą zepsuję. No i właśnie tutaj są te łóżka piętrowe. Jest to tak fajnie rozłożone, że po jednej stronie jest to łóżko, a tam jest to drugie. Uchwyt na telewizor. Tutaj mamy właśnie osobno prysznic, co uważamy, że będzie bardzo fajnie. Toaleta. Co jeszcze? To takie fajne też jest, że się odpina, że to nie jest firanka, tylko jest taka właśnie... Zrobię trochę dalej. To nie jest firanka, tylko właśnie takie fajne, rozkładane. Niestety nie wiem, jak to się nazywa. No, nie wiem, co jeszcze powiedzieć. O i właśnie tutaj jest ta klimatyzacja. I duże okno też. Tamten zlew był strasznie porysowany, pordzewiały. No tutaj jest jednak zupełnie inaczej. A tutaj tak samo te palniki nie są. Ciekawe, czy one w ogóle były używane. Ten wygląda w ogóle jak nowy. Te wyglądają, jakby były używane, a ten zupełnie nowiutki. Nie, no tamta była naprawdę bardzo, bardzo, bardzo zużyta.
I jak zwykle karteczka. Tu jest cena dwieście czterdzieści dziewięć tysięcy koron. Eee, Myggnät där tutaj są. Siatka na komary niby jest okej. Okay. Coś to jeszcze. Kasetspis już. Osobno właśnie już jest ten prysznic, toaleta kasetowa, bateria, akumulator, tak? Eee, Svensk sort, säkerhetsdrag, szafa, trzy palniki. Tu jest napisane silme frys, ale to jest duży. Co jeszcze? Duża garderoba, trumna, podwójne łóżko i właśnie łóżko piętrowe. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to kilka faktów. Waga. Eee, Jesus, ja to widziała w ogóle od tej strony technicznej. To jestem noga. Lastwick, czyli ile można na nią załadować, sto trzy kilogramy. Długość, pokażę troszkę bliżej, szerokość jest pięć łóżek. Czyli chodzi, że pewnie tu dwie osoby się zmieszczą, to można złożyć i tam są właśnie te dwa dziecinne. No, no ja jestem, wróciliśmy, ja tutaj wróciłam z powrotem, bo ja jestem naprawdę pod wrażeniem. Ale jak mówiliśmy, czterdzieści dziewięć dziewięćset, aha, to dwieście pięćdziesiąt tysięcy. No jest droższa niż to, co myśleliśmy. Ale cały czas bijemy się z myślami, właśnie porównując ten stan dwutysięczny. Tutaj jest to napisane. No i właśnie to jest Knaus. To nie jest jakaś taka dziwna nazwa, o której wcześniej nie słyszeliśmy. Wydaje nam się, że Knausy są dość popularne. I to jest dwa tysiące osiemnasty rok. Rok starsza, ale uwierzcie mi, że jest mega, mega różnica, jeżeli chodzi o detale, o wykończenie. Pewnie tamte produkty były bardzo tanie, słabej jakości, dlatego to tak szybko się zużyło. Ale no mówię, ta klimatyzacja też dużo robi swoje. Tak sobie myślimy, że może kiedyś jak się wybierzemy latem w jakieś ciepłe miejsce, to fajnie by było to mieć. E Krzysiek cały czas narzeka, że to jest zdecydowanie za dużo, za dużo, za dużo, za dużo, za dużo. I on dostał ode mnie takie zadanie, żeby wybrał inną, żeby pokazał mi, że jest w stanie znaleźć za dwieście pięćdziesiąt tysięcy i żeby była chociaż o takich samych, w takim samym standardzie, żeby była tak samo właśnie doposażona, wyposażona jak ta. I powiem wam w tajemnicy, że pan mi powiedział, że dyszkę może mi urwać.